Materiał powstał dzięki wsparciu patronów. Dziękujemy wam i niechaj openingi dają wam wieczne szczęście.
Dzień dobry, dzień dobry, widzę. Z tej strony HW Odklejka, czyli Hot Wheels Odklejka z pokemonową matą, bo jeszcze się nie dorobiłem jakiejś Hot Wheelsowej niestety. Dzisiaj specjalnie dla Sylwii obiecałem, że będzie jakiś materiał o takich może nie tyle ulubionych samochodach, co o nowościach, powiem wam, z łowów. I oto pierwsza nowość. Nie lubię amerykańskich, to znaczy nie przypadam, tak jak wam mówiłem, ale ten mi się mega podobał. Był nawet taki film wcześniej, teraz chyba serial jest, Prawnik z Lincolna. Wprawdzie tamten jest chyba cabrio, ale coś było na rzeczy. Tutaj taki goldzik, nawiązanie do starych amerykańskich wozów. Może nawet fajny, nawet mi się podoba, także sobie go wziąłem. Będę gdzieś tu może odkładał, by się nie szwędały. Powiem wam, przyszły, może zacznę od premiumek. Przyszło trochę premiumek, powiem wam. Nie wiem, czy tego pokazywałem, czy nie, już nie pamiętam. Godzilla, czyli Skyline GTR, wersja premium. No, powiem wam, że nawet fajny. Mam jednego szarego, ciemnoszarego w mainie, a jeszcze poluję na białego w mainie, bo też jest bardzo ładny, taki mocno kontrastowy. No jak na premium, to ja już mówiłem, że tutaj takiego, powiem wam, szału nie ma, nie? Niby tam już pomalowany z przodu, z tyłu jest, laczki ma fajne i te laczki chyba są, poprawcie w komentarzach, gumowe. No, jakiś taki, no ale że lubię Skyliny, w ogóle lubię JDM-y. To sobie wziąłem. Przyszło tam, aha, jeszcze może premki cały czas, to może jeszcze premka kolejna. Nie jestem fanem też BMW. <laughs> To wam powiem. Natomiast ten mi się bardzo podoba model. I on de facto jest naprawdę fajnie wykonany. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze, bo mam to oświetlenie, mam trochę tak z boków, ale jest pomalowany i w ogóle malowanie ten Procar ma bardzo ładne i wygląda bardzo fajnie model. Jest to jakaś seria Exotic Envy. To jest pewnie, wiecie, ja jestem jeszcze nie w temacie, także musicie mi wybaczyć. To jest pewnie któraś tam wersja z którejś tam wersji, z któregoś tam roku. Czy tutaj jest rocznik gdzieś podany? No nie widzę, ale wy to na pewno wiecie, napiszcie w komentarzach. Ten prosiaczek, ja go widziałem, on chyba nie jest za ładny. Te Lambo wygląda fajnie, przynajmniej tutaj na zdjęciu, nie widziałem na żywo. Ten Aston to musiałbym zerknąć. No i najmniej mi się chyba z tych wszystkich podoba McLaren. I od razu wam powiem, że ja chyba nie będę zbierał wszystkich, czyli 5 na 5. No ale ten mi się podobał.
To sobie go wziąłem. Może zróbmy tak, żeby to było jakoś tak sensownie. Doszło to, mam jedną na wymiankę w razie co, jakbyście byli chętni. Doszło to, co podobno wszyscy tego szukają. No i nie powiem, ten wagonik jest fajny. S4 Quattro. I to jest seria Car Culture. A to już pokazywałem. Tutaj tym chase'em jest ta czarna, czy tam ciemnozielona alfa. Już teraz nie pamiętam, jaki ona ma kolor dokładnie. Tą Suprę mamy. Zresztą wam chyba nawet... Chociaż nie, tu jej nie wziąłem, ale już pokazywałem tą Suprę mamy. To nie wiem, co to jest. W ogóle nigdy tego nie widziałem na żywo. Nawet gdzieś tam na filmach nie widziałem, muszę popatrzeć. No teraz, no i tego Volkswagena jeszcze bym chciał dostać, bo to jest podobno też bardzo łakomy kąsek. Wiem, że teraz na Amazonie będzie reedycja tego chyba w grudniu, będą wypuszczać. No ale tutaj mamy S4 Quattro. Powiem wam, że nawet wygląda spoko. Znaczek jest już tak z takiego bliska, już nie chcę wyostrzyć ten komórka. Ale ten tył jest ładnie dosyć zrobiony. Nawet fajny. Lakierek super srebrny. Widać, że ładnie się mieni. Także całkiem spoko auto. Szyber ma nawet bardzo fajny. Dropik, że tak powiem. O, zróbmy może tak. Trochę będzie tutaj się odbijać, to może tak przesuniemy. Ops, sypią mi się. Jeszcze jedna premka przyszła. Liberty Walk Huragan. Myślałem, że ja już chyba o tym ostatnio mówiłem, że on jest taki fajniejszy trochę. No nie jest zły. Powiem wam, nie jest zły ten samochodzik. Całkiem taki w miarę, ale jakoś chyba będzie na wymiankę, bo tutaj jest ze Slide Streeta z tej serii. I tu wam powiem tak, ten Nissan Z słaby, widziałem go tak na unboxingach, nie podoba mi się. Ta Toyota GR w ogóle mi się nie podoba, to malowanie jakieś takie dziwaczne. Tutaj jeszcze tego 240 SX-a bym chciał zobaczyć i myślę, że pewnie bym go chciał w ogóle kupić. I tego Mustanga, bo ma te fajne takie limonkowe wstawki. On na pewno fajnie będzie wyglądał. No ale to będzie na wymiankę, także jakbyście chcieli za coś się wymienić, to piszcie w komentarzach. Czekajcie, bo mi coś spadło. Z wczorajszego Hunta powiem wam, taka premka. Wiem, że to jest komiczne, trochę może śmieszne. Ale jako że wychowałem się dawno, dawno, dawno temu na MTV, to stwierdziłem, że tak dla potomności sobie wezmę takiego wagona Pop Culture. No tutaj chyba nic nie wyszło, to jest po prostu tam taka nie seria, tylko pewnie jakaś taka sztuka, Daily Delivery. No, całkiem fajny znaczek MTV, ten typowy właśnie ten kosmonauta, który tam tą flagę wbijał gdzieś tam. Fajny Kasprzak, jak ja to mówię, super sprawa. No ogólnie mi się to podoba. Także sobie to wziąłem i przyszło jeszcze jedna rzecz z innej krótkiej serii.
Volvo 142 GL zglebione i to jest z Autostrasse, takiej niemieckiej chyba serii, miniserii. Będę polował jeszcze na tego Merca, bo lubię Mercedesy. Ten BMW też wygląda całkiem fajnie. Ten Ursus, taki dostawczak. Chyba nawet, no mówię, nie mam fokusa na to, żeby to w ogóle wszystko zbierać, nie? I ta Alpina mi się te malowanie średnio podoba, ja ją widziałem gdzieś na unboxingach, to myślę, że chyba nie. Te Lamborghini chyba nie. Na pewno te BMK jeszcze będę chciał sobie dokupić, jak ktoś ma, to chętnie się powymieniam. No i tego Merca, nie? A samo Volvo, powiem wam, nawet spoko, nie? Jakieś detale ma, z przodu, z tyłu, rejestracja pomalowana, laczki ma fajne. Jest zglebiony i fajny ma, zobaczcie, lakierek, nie? Nie wiem, czy będzie dobrze widać. O, no ładny, ładny kolorek jest. No w ogóle fajny model. Podoba się. No i teraz to, co ostatnio była taki hype, wyskoczyło w sieciówkach w Auchan po 15 chyba za sztukę. Ja może to sobie na razie przesunę, żeby mieć trochę miejsca. Wyskoczyło po 15 za sztukę, taka seria. A czemu ja wziąłem tylko 3? Coś mi się tu nie zgadza. O, taka seria właśnie. O, już pokazuję wam. Speed Graphics. Range Rover Classic. To jest, wyszło 5 sztuk. Honda Civic, Range Rover, Porsche, Mazda i Bel Air. Ten jest jeden z fajniejszych, powiem wam. Akurat to będę chciał mieć wszystko i dzięki uprzejmości Borewicza, pozdrawiam serdecznie, udało się załatwić brakującą Hondę, zdaje się, tak? Tak, Hondę Civic, bo u nas wymietli, powiem wam, tak jak na wieszakach było z 50 sztuk wszystkiego, tak Hondy było 0, czyli ktoś przyszedł jakiś łobuz i wszystko wymiótł. Borewicz z Discorda Irokeza, także bardzo wielkie dzięki. Polecam oczywiście Irokeza i jego Discord. Można się powymieniać, pogadać, nowości popatrzeć, jakieś tam rzeczy się dowiedzieć, także super sprawa. Tu mi się podoba w tym Range Roverze te malowanie na kołach nawet, nie? Te znaczki Hot Wheels, no naprawdę fajne. W ogóle fajnie jest pomalowana w Castrola. I nawet powiem wam, mówią na to te pół premium, ale tutaj naprawdę nie ma czego się wstydzić w tych modelach. I mam 4, tak jak mówiłem, czyli mamy też i Porsche Safari. Ono jest takie tutaj, powiem wam, modern art, ja bym to nazwał. Niekoniecznie mi się to podoba, ale już mówię, wezmę do kompletu, bo to prosiak. I też jest całkiem spoko. Ale jakiegoś ten akurat wielkiego szału nie robi. Za to tutaj mamy jeszcze tą Mazdę RX-3. No ona jest taki stary klasyczek na takich fajnych, błyszczących felgach. Bardzo mi się podoba, ten przód jest fajny. Z Deżor.
No ogólnie bardzo spoko. Malowanie, strip szeroki na dachu. Fajnie to wygląda, powiem wam. Naprawdę fajnie, fajnie. Akurat ten modelik jest super, jeżeli chodzi o tą serię. No i czwartym, który jest, bo tak jak mówiłem wam, nie mam jeszcze na tą chwilę, idzie dopiero do mnie ta Honda. Jakbyście w ogóle mieli Hondy, to chętnie się powymieniam, bo zbieram, lubię Hondy. No i tutaj mamy tego Big Era Bellera, taki tam trochę fantasy car, ale powiem wam, że fajne malowanie, fajne laczki, taki podniesiony trochę, no, powiem wam super. Super modelik. Także to jest to, co ostatnio udało się przez ostatnich tam 2-3 dni zakupić. Natomiast jeszcze doszła do mnie seria taka, o której ja gdzieś tam kiedyś widziałem i mignęła. A konkretnie Gran Turismo. Jako że jestem fanem Gran Turismo, jeżeli chodzi o gierki, takie ścigałki. No to muszę to mieć, nie? I to są też chyba jako te... Tu jest wszystko pokazane. No akurat mam 5 na 5, także udało się cały komplet kupić od kogoś tam. GTR. I powiem wam, że tak jak ten samochód ogólnie jest bardzo fajny, to powiem, że chyba tutaj z całej tej piątki robi najmniejsze na mnie wrażenie. No ale to jest kultowa maszyna. Tutaj ma jeszcze znaczek GTR Academy. GT Academy, Nissan. No generalnie biały klasyk, czarne podwozie. Ten tył ma dosyć ładny detal, Nismo, znaczki wszystkie, znaczek GT, no ładnie jest, tył jest ładnie wykonany, przód też w miarę spoko. No ogólnie te modele, powiem wam, że to są te chyba, poprawcie mnie jeśli się mylę, ale to są chyba te pół premium, bo są na tych węższych listkach, ale one, powiem wam, są naprawdę fajnie wykonane, nie? No i tutaj już trochę lepiej jest, bo jest Toyota GR Supra. Bardziej mi się podoba. Duży znaczek Gran Turismo, GR, znaczek Toyoty. A ten przód całkiem, te kurcze, te skrzela, jak ja to mówię, z przodu są bardzo ładne. Tył jest ładnie pomalowany. Generalnie podoba mi się. Lepiej mi się podoba od tego Nissana. Znaczy generalnie to wszystko mi się lepiej od tego Nissana podoba. No i mamy teraz jeszcze Mustanga Shelby GT500. Też fajne malowanie ze stripem takim na dole. Jest ta Cobra. Przód ładny. No spoko. Dwa stripy lecą przez ten. Tutaj znaczek. Bardzo fajny model. Ten tył no nie będzie widać, ale ten tył też spoko jest. Typowe te mustangowe właśnie te światła, już chyba LEDowe z tego co widzę. Fajnie to wygląda.
No i kolejne jest BMW stare, 73 rocznik CSL, Race Car. No i to już klasyk, wiadomo, tutaj jest, ale naprawdę fajnie zrobiony. W ogóle generalnie powiem wam, że akurat ta seria, ta Gran Turismo, wiem, że wyszło jeszcze więcej, tylko nie akurat w tej serii, bo mam ją kompletną, ale wyszły jeszcze jakieś tam, no teraz nie pamiętam, co to było, bo wiecie, dopiero zaczynam zbieractwo. Ale wiem, że tych z GT jest trochę więcej, nie? Tych samochodów ogólnie. Także to jest to. No i wisienka na torcie. Prosiaczek 911 GT3 RS. No ten to jest naprawdę sztos, nie? Uważam, że to jest jeden z ładniejszych w ogóle modeli, które zrobili. Oni mają, wiecie co, tak mi się wydaje, że te Hot Wheelsy, ten Mattel ma takie tendencje, że oni robią albo modele takie niedorobione, całkiem jakieś takie gówno za przeproszeniem, albo robią naprawdę, wykrzesywują z siebie tą chwilową zajebistość i robią model, który jest naprawdę ładny. Po prostu wszystko im wychodzi. I malowanie im wychodzi, i buda im wychodzi, i laczki im, zobaczcie, tu wychodzą, bardzo ładnie są zrobione. Nie będzie do końca widać, muszę jakoś pomyśleć nad doświetleniem, żeby jakoś inaczej to ustawiać. Ale nie wiem, czy tutaj... Ja nie widzę bez okularów, ale chyba nie ma tam. Bo tak wyglądało, ale to jest tylko taka nalewka, jak gdyby wyglądało tak, jakby tam tarcze hamulcowe były, nie? Ale ogólnie powiem wam, no ten jest naprawdę sztos, nie? Ten prosiaczek. Naprawdę jest bardzo ładny. Malowanie żółto-czarne bardzo pasuje. Clear lampy z tyłu. Naprawdę fajne. Tutaj przydymiane klosze. Bardzo fajny model. Bardzo fajny. No i to by było na tyle na dzisiaj. Taka aktualizacja z 2-3 dni. Jak przyjdzie coś nowego, to będę kręcił następny odcinek dla was. Polecam jeszcze raz irokezhunter, kanał na YouTubie plus Discorda. Wchodźcie, bo jest społeczność dosyć fajna i dosyć duża już. Także można się powymieniać, kupić, sprzedać, dostać info na przykład, gdzie coś się pojawia, w jakich sieciówkach, gdzie rzucają jakie case'y. To tam widziałem, jest taki bot, który sczytuje kody z tych saszetek, można się dowiedzieć, co w środku jest. No generalnie fajnie jest, fajna społeczność, fajne informacje, także zapraszam. A ja na dzisiaj kończę, żegnam się z wami i do następnego razu.